Wymieszamy to. Dałeś tam wody?
No.
Ale mało.
Dużo. Tyle ma być. Tyle piszę, że ma być. sto czterdzieści pięć mililitrów. I teraz musisz czekać dziesięć minut. Tu masz łyżkę, możesz sobie ją wyczyścić. Za dziesięć minut będziesz miał dobre.
Za dziesięć minut
Przemieszaj tylko po tych dziesięciu minutach.
to będzie dobre. Jak widzicie. Ile tego jest tutaj?
osiemset, osiemset kalorii.
osiemset kalorii. Widzicie? osiemset kalorii High Energy Riding. Takie jedzenie.
No i czekamy dziesięć piętnaście minut i to będzie, będzie gotowe.
Czekamy dziesięć, dziesięć piętnaście minut i jedzenie jest gotowe. A za ten czas możemy ugotować wodę na herbatę.
A masz wodę?
Tak, oczywiście.
To dawaj.